Boże Ciało, ale tak sobie dzisiaj skakałem po newsach. Czasem dla relaksu patrzę, co w tej polityce i tam wszędzie na świecie się dzieje. No i wstrząsnął mną znowu jeden temat i już nie mogę przemilczeć. Już się od dawna nosiłem, żeby tego rodzaju audycję powtórzyć, nagrać. Tytuł chyba wyjaśnia Wam wszystko. Płód był, jest i będzie zawsze tylko płodem, bez ducha. Duch łączy się z ciałem w momencie pierwszego oddechu, w momencie porodu. Oddech jest to, co spina y, nasze życie tutaj na ziemi. To jest właśnie oddech. Witam wszystkich, którzy się pojawiają. Jest i Astra. E, Witam e, Anglię i Wyspy Brytyjskie. Niedługo tam będę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Temat, który mną dzisiaj znowu wstrząsnął, była kobieta, która leży w szpitalu i która ma uszkodzony płód, prawdopodobnie niezdolny do samego życia, ale lekarze czekają, czekają i przyglądają się, co będzie. Jakie to jest w ogóle straszne wobec kobiet. Tutaj narzuca się tylko jedno. Kobieta jest traktowana, no nie wiem jak, jak, jak za przeproszeniem, przez tych wszystkich ustawodawców, zarówno religijnych, jak i prawnych, bo to prawo, jakie mamy, opiera się na fałszywych pojęciach wiary, bo Kościół nie ma, tak jak nie ma żadnego dowodu na istnienie, na nieistnienie reinkarnacji, na istnienie tylko jednego życia, tak samo nie ma żadnego dowodu na to, że duch łączy się z ciałem w momencie, gdy plemnik wbija się do jaja i to jest to święte, święte poczęcie. No i kolejna kobieta. No nasuwa się tylko porównanie do, przepraszam, do, do, do lochy. Tak jest kobieta w tej chwili traktowana w Polsce. I to się zmieni. Zmieni się. Zapewniam Was, że zmieni się na całym świecie, bo to jest ubezwłasnowolnienie kobiet w imię fałszywych pouczeń religijnych. To, co się działo w naszej historii przez setki, tysiące lat, ubezwłasnowolnianie nas przez fałszywe pouczenia religii. Teraz mamy inne w dwudziestym pierwszym wieku ubezwłasnowolnienie. Ubezwłasnowolnia się nas poprzez takie czy inne prawa narzucane przez, przez państwa, przez polityków. Ale to jest zupełnie inny, odrębny temat.
Jest bardzo dużo w tych tomach, które dotychczas wydałem na ten temat, na temat aborcji. Ja wiem, dlaczego Kościół tak twierdzi. No bo Kościół wychodzi z założenia wiary, że wszystko, co się dzieje, dzieje się z woli Boga. W związku z tym poczęcie też jest z woli Boga. A tymczasem to nie prawda. Witam również Beatę i wszystkich innych, którzy oglądają i będą oglądać. Kościół wychodzi z zgoła fałszywego założenia, że wszystko, co się dzieje, dzieje się z woli Boga. Tymczasem tak nie jest. Poczęcie jest nowego człowieka, jest całkowicie wolną wolą każdego. Tu niestety poprzez te wieki Kościół nas ubezwłasnowolnił, odebrał nam wolną wolę samostanowienia. A przede wszystkim to jest ten największy dar, jaki, jaki mamy tutaj na ziemi. To, że możemy stanowić o sobie. Ale inna sprawa, każdy kij ma dwa końce. Jest druga strona medalu. Te kobiety, które tak cierpią, jakiś czas temu kobieta zmarła w szpitalu, bo lekarze czekali, prawda, aż płód sam obumrze, a tymczasem ten płód po prostu, który niezdolny był do życia, to, to, to stwierdzono. To już jest w ogóle straszny bandytyzm i straszne prawo. I taki rząd, który takie coś preferuje, opierając się na fałszywych przesłankach, nie ma racji bytu. Według mnie taki rząd nie ma racji bytu, niestety. Jakkolwiek byłby dobry w innych aspektach i w innych, w innej sytuacji, nie ma racji bytu i jest bardzo dużo na ten temat w tomie trzecim. Tu aż się roi od tego rodzaju stwierdzeń, jak faktycznie jest, bo te dyktowania przynoszą nam przede wszystkim prawdę Bożą. Ja się bardzo cieszę, że ja sobie tak tutaj siedzę, przez nikogo nie jestem jeszcze za bardzo znany, dopiero teraz wydaję książkę w języku angielskim. Nikt się za bardzo tymi dyktowaniami nie interesuje. Pewnie to wszystko wybuchnie, kiedy mnie już nie będzie, ja sobie odejdę, a tymczasem ja sobie mogę żyć spokojnie, bo ja sobie wyobrażam, co by to było, gdyby te dyktowania nagle nabrały rozgłosu i zaczęto się nimi interesować. Może to i byłoby przyjemne, ta sława i tak dalej, ale nie o to, nie o to chodzi. Nie ma nic fajniejszego, jak żyć sobie po swojemu, tak jak się chce, spokojnie i, i radośnie.
Pozwolicie, że zwłaszcza w tomie piątym polecam Wam dyktowania świętego księdza Jerzego Popiełuszki, który bardzo dużo podyktował. Inna sprawa jest druga strona medalu, bo zacząłem o tym mówić, ale nie skończyłem, że każdy kij ma dwa końce, więc te kobiety, które cierpią z powodu tak drastycznego wobec nich prawa, to z reguły są mężczyźni, którzy odmawiali kobietom aborcji. Bo my się uczymy tylko przez doświadczanie. My musimy doświadczyć na sobie. Według zasady cudzy ból nie boli. Musimy doświadczyć na sobie, jak to jest, bo mówić sobie można dużo, prawda? Do dzieci też mówimy, a dzieci i tak naśladują nas przede wszystkim i naśladują nasze zachowania, a nie to, co my do nich mówimy. To jest, to jest to prawo i my musimy sami doświadczyć na sobie. Także taka kobieta, która niestety umiera w szpitalu, to jest też, jakkolwiek to jest przykre, z reguły mężczyzna, który bronił kobiecie prawa do aborcji i ten ból tej kobiety teraz ona jako kobieta musi doświadczyć na sobie, bo my się tylko właśnie poprzez takie doświadczenie uczymy. Dzięki temu nasz duch wznosi się, wznosi się do góry. Najlepiej by było, gdybyśmy się uczyli przez, przez zabawę i radość, ale niestety tak nie jest. Polecam Wam dyktowania księdza świętego Jerzego Popiełuszki, który podyktował między innymi w tomie piątym. Kościół katolicki odrzuca reinkarnację, choć nie ma ku temu żadnych podstaw, oczywiście. Dowiedziałem się, że Maryja Przenajświętsza Matka Boga powiła Jezusa w jak najbardziej naturalny sposób, a Józef, mąż Maryi, był naturalnym ojcem Jezusa i to był dla mnie szok, bo inaczej byłem uczony. To jest dla wielu ludzi szok po śmierci, zwłaszcza dla tych, którzy twardo wierzą w te pouczenia Kościoła. Duch to prawda i to jest istotne, co dyktuje święty Jerzy Popiełuszko. Duch to prawda, przydziela się do kobiety spodziewającej się dziecka, ale nie jest umiejscowiony w jej ciele wraz z płodem. To, co wiele razy mówiłem. I tutaj jeszcze jedna e, bardzo ważne stwierdzenie ducha e, świętego Jerzego, e, który dyktuje Co jest bardzo ważne, Bóg Stwórca nie ingeruje w poczęciu żadnego dziecka, przyszłego człowieka. Jest to całkowicie wolna wola każdego, każdej z nas. Co myślicie, że Bóg stoi przy poczęciu i czeka na ten moment, kiedy ten najszybszy, najsprawniejszy plemnik wbije się w jajo i dojdzie do zapłodnienia i tam wkłada tego ducha? Tak sobie niektórzy wyobrażają. Co za bajki jakieś wierutne, strasznie krzywdzące przede wszystkim, przede wszystkim właśnie kobiety. Rodzicielki ludzkości. A gdyby taki jeden z drugim, który właśnie zabrania kobiecie tego samostanowienia, gdyby jego matką nie była, nie, nie była kobieta, a był, było jakieś zwierzę, no to ten ktoś nigdy nie byłby człowiekiem, jak zauważa w swoim dyktowaniu Paweł Apostoł. Taki ktoś byłby, nie wiem, żmiją, słoniem, lwem, ale nigdy, nigdy mężczyzną, bo nie urodziłaby go kobieta. Tymczasem co mężczyźni zrobili? Całkowicie odebrali kobietom prawo samostanowienia, jeżeli chodzi o religię. I najgorsze, że to ma swój wydźwięk w prawie. I teraz lekarze zamiast pozbyć się chorego płodu, który nie jest w stanie samodzielnie żyć, czekają, czekają. I tu jest taka ruletka. Może ten płód umrze pierwszy, a może niestety matka. No to jest, to jest straszne. I to jest główny powód, dla którego chciałem właśnie dzisiaj nagrać tą audycję, ale dyktowania same nie dokonają tych zmian. Tak jak mówiłem, cywilizacja nasza upada i definitywnie upadnie, tak jak upadło Imperium Rzymskie. Ale to jeszcze jakiś czas potrwa. Oczywiście będzie to dużo szybciej, nie będzie to upadać czterysta lat, jak miało to miejsce od Chrystusa do upadku Rzymu, tylko o wiele, o wiele szybciej dzisiaj ze względu na informacje i to, co się dzieje. Tutaj jeszcze mam sentencję Augustyna Aureliusza z tomu dziewiątego, Literatura czasów Przełomu. Nie jest święty, mimo że tam Kościół go uznaje za świętego, ale nie jest, nie jest wcale świętym. Natomiast Augustyn spodobał mi się ostatnio. On stwierdził coś takiego, że tak naprawdę jedynym drogowskazem może być Bóg, Stwórca.
Jezus. I to jest naprawdę jedyny prawdziwy drogowskaz, na którym możemy się w życiu oprzeć. Reszta to jest, to są różne wnioski, które możemy wysnuć. I co Augustyn podyktował? Dla Kościoła coś usunąć lub ustanowić coś innego, nawet gdyby to coś brzmiało jak najbardziej logicznie, prawdziwie, sprawiedliwie, raczej nic się nie zmieni. Nadal będą woleli kroczyć fałszywą drogą, niż uznać, przyznać, że to, co głosili uprzednio, było pomyłką. Augustyn jest tutaj przekonany, że oczywiście do żadnych zmian w Kościele nie dojdzie. No i ta cywilizacja w związku z tym razem z chrześcijaństwem w obecnej formie będzie musiała upaść i upadnie. Także podkreśliłem wszystko. Jeszcze raz powtórzę, że płód przydziela się tylko do ciężarnej kobiety. W świecie ducha tak to jest, że gdy jakaś kobieta zachodzi w ciążę, duchy wszystkie o tym się dowiadują i wybierają sobie przyszłą, ewentualną matkę. Taką oczywiście, na jaką zasługują, takim jak ktoś był w poprzednich życiach matką, takich jaka w takim środowisku się sobie wybiera urodzenie się, no w jakim musi doświadczać tego czy innego, tą swoją lekcję tutaj ziemską doświadczyć. To jest bardzo istotne, ważne wydarzenie, bo to definiuje wielokrotnie całe nasze życie, prawda? Jeżeli urodzimy się gdzieś w środowisku jakimś ubogim, no to taki nasz los prawdopodobnie będzie. Będzie, urodzimy się u zwykłych, u zwykłych, prostych rodziców. Nie będziemy mieli dostępu do, do wiedzy, do literatury, do, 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 do sztuki, no i takie nasze też, też życie będzie. Ale tak widać musi, musi być, bo każdy sam sobie wybiera na zasadzie odbić lustrzanych, co się stwarzało innym w poprzednich, w poprzednich życiach, jak się człowiek zachowywał wobec innych. No i to samo musimy doświadczyć w tym danym konkretnym życiu. Także duch przydziela się tylko do płodu. Oczywiście, jeżeli dziecko jest wyczekiwane, jeżeli jest upragnione, no to taki duch cieszy się, że urodzi się u matki, gdzie będzie miał szczęśliwe ognisko domowe, radosne. No to taki duch daje znać wielokrotnie. To, z czym ja się spotkałem, gdy mój syn się rodził. No mimo że później widać musiał doświadczyć też rozbicia, rozwodu i tak dalej, ale to już jest zupełnie inna sprawa. Urodził się w kochającym, szczęśliwym środowisku i wielokrotnie dawał znać, duch może dać znać i ten płód to się wtedy odzwierciedla, że taki duch może kopać, jak to się, jak to się mówi. Ale zapewniam was, że duch, płód z gwałtu nie będzie się cieszył i nie będzie dawał takich odznak radości, bo wie, że nie jest wyczekiwany, nie jest upragniony, a może nawet być znienawidzony. I najlepiej jest taki płód oczywiście usunąć. I to jest święte prawo każdej kobiety. Boskie prawo. Kobieta, no i oczywiście e, kobieta przede wszystkim ma prawo podjąć decyzję, e, czy chce, może sobie pozwolić, ma święte prawo usunąć też jak najbardziej zdrowy płód, bo to jest jej święte prawo. Oczywiście też jest to prawo mężczyzny, który jest z daną kobietą. Tutaj też razem podejmują decyzję, ale to jest święte prawo i ono, jestem pewien, dosyć szybko zacznie już obowiązywać na całej ziemi bez ograniczeń. To chyba dosyć już na dzisiaj. Jeszcze tylko z tomu trzeciego na zakończenie. Era kobiet, który też Wam polecam. Tu się roi właśnie od tych opisów chcianych i niechcianych ciąż, o płodach i o tym bełkocie, który dzisiaj nam się i, i, i religia, i politycy niestety cały ten bełkot próbują nam włożyć do głowy o nienarodzonych dzieciach i takich różnych innych bzdurach. Tymczasem nie ma czegoś takiego i nigdy nie było, nie będzie jak, jak nienarodzone dziecko. Płód jest zawsze tylko płodem do momentu pierwszego oddechu, tak jak z ostatnim oddechem duch opuszcza ciało fizyczne. Oddech jest tym boskim elementem, który łączy, spina na całe nasze życie ducha z ciałem, w którym jesteśmy i tutaj na ziemi doświadczamy swoich takich czy innych lekcji. Życie zaczyna się z pierwszym oddechem. Seks jest darem Boga. Koniec dyktatu starych religii.
Także chyba dosyć się już dzisiaj nagadałem. A jeszcze słyszałem, że był taki program, ale już nie chcę za bardzo kpić, jak, jak Locha Plus, ale to już jest inna, inna sprawa. No tak, Kościół to firma, zresztą z największym doświadczeniem. Tutaj Juana de la Cruz. To, co te dyktowania ludzi w duchu wam przynoszą, o czym informują, te zmiany, jakie nastąpią, przecież to jest poza narodzeniem się Boga w osobie Jezusa Chrystusa najwspanialsze zjawisko, jakie dotyka całą ludzkość. Ja się bardzo cieszę, jestem bardzo ujęty, że ja, zwykły jakiś Robert o burzliwym dosyć życiorysie, ale nie czyniący zła, zawsze chciałem czynić dobro od dziecka i gdy miałem możliwość, nigdy nie uczyniłem nikomu nic złego, a w życiu nadarzają się takie możliwości, że możemy dla własnego zysku oszukać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, Anna Maria von Schurman. Niechaj ci, co mordują, mają świadomość, że tą samą ręką, którą zabijali, będą zmuszeni założyć sznur na własną szyję. A to jest też, wróci kara śmierci tutaj na ziemię, bo wielokrotnie dzisiaj można, można uniknąć, ale to inny temat, nie chcę w ten temat. Lucy Stone, może niektórym znana. Dlaczego chłopiec dorasta w przeświadczeniu o swojej wyższości, a dziewczynka z kompleksem niższości? Czy tak powinno być? Oczywiście, że tak nie powinno być. I na zakończenie, bo tutaj są dyktowania Pawła Apostoła, zamykające ten tom. Bo gdziekolwiek chrześcijańskiej kobiecie dzieje się krzywda, to tak jak gdyby była uczyniona moimi rękami, dlatego ja nie jestem święty. Paweł Apostoł już od tego czasu niestety wziął na siebie cierpienia kobiet chrześcijańskich. Za każdym <clears throat> razem z pierwszym oddechem już jako nowy człowiek tuż po urodzeniu się mój duch wchodził w ciałko noworodka. Paweł Apostoł o swoich poprzednich życiach, zanim nie został Pawłem Apostołem. Nie wolno władzom Kościoła ulegać niesprawiedliwości, żyć w zafałszowanej rzeczywistości. To, co się czyni, dlatego niestety Kościół i chrześcijaństwo w obecnej formie musi upaść i upadnie bardzo szybko.
Jeżeli wy, mężczyźni, należycie do, do rodziny ludzkiej, jesteście ludźmi, to dlatego, że matką waszą nie była słonica, lwica lub żmija, a kobieta. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Powtarzam jeszcze raz, usunięty płód, nie mający w sobie ducha, to jeszcze nie człowiek. Dlatego płód można usunąć. Gwałty ciągle dowodzą, że kobieta to człowiek drugiej klasy, że powinnością jej jest posłuszeństwo mężczyźnie. Polecam bardzo dobry tom na te czasy bezkrwawej rewolucji, która się już odbywa i zaczyna odbywać, wszystkim zainteresowanym. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich. Ptaszki ćwierkają, latarnie się jeszcze nie zapaliły, miałem nadzieję, że się zapalą, ale jeszcze nie w tej chwili. I do usłyszenia już wkrótce w następnej audycji. Tak jak mówiłem, miałem nagrać coś o Bożym Ciele, o tym, prawda, że to sakrum wychodzi na cztery strony świata, do tego profanum, czyli do nas, ale z czym wychodzi? Z takimi pouczeniami, które krzywdzą strasznie kobietę. A tymi świętami to w ogóle jest też dziwna sprawa. Dlaczego jedne są ruchome, a inne nieruchome? Dlaczego tak zostało to ustalone? Ale to, to też już są zupełnie inne tematy, może się tym, może się tym zajmiemy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do miłego, do zobaczenia wkrótce.